W tej lekcji nauczymy się, jak używać kloszy ogrodowych. Klosze są często używane w ogrodnictwie komercyjnym do ochrony roślin przed złą pogodą oraz szkodnikami. Ich kształt pozwala na maksymalną penetrację przez promienie słoneczne. Działają podobnie do małych szklarni, umożliwiając przyspieszony rozwój młodych roślin. Najlepiej jest używać ich na początku wiosny lub pod koniec jesieni, aby chronić sadzonki oraz przedłużyć okres rozkwitu o wiele tygodni. Będziemy potrzebować Etap pierwszy. Zaznacz obwód klosza na ziemi w ten sposób. Etap drugi. Zasadź sadzonki pośrodku zaznaczenia. Etap trzeci. Umieść drewniane klocki pod kloszami, tak aby powietrze mogło swobodnie cyrkulować. Upewnij się, że nie są one nigdy kompletnie zamknięte, jako że mogłoby to doprowadzić do rozwoju chorób i grzybów, które są szkodliwe dla roślin. W czasie dużego nasłonecznienia zdejmij klosze, aby roślina się nie spaliła. Kiedy pogoda zaczyna się ocieplać pod koniec wiosny, zdejmij klosze na stałe. Na tym etapie sadzonki powinny być już na tyle silne, aby rozwijać się zdrowo samodzielnie. Kiedy temperatura zaczyna spadać, połóż klosze na późno kwitnących roślinach, takich jak groszek czy sałata. Przedłuży to okres wzrostu o kilkanaście tygodni. Myj klosze wodą z mydłem przy każdej zmianie pory roku, aby uniknąć rozprzestrzeniania się chorób z jednej na drugą.